Witam was bardzo serdecznie, to jest Kangurek Kao 2, a jestem Geodetix. Sentymentalna gra, nazywana polskim Crashem Bandicootem. Ja jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad 5000 filmów na YouTube i właśnie bardzo lubię grać takie sentymentalne gry. Jesteśmy aktualnie w wulkanie i prawdopodobnie ten odcinek będzie deko krótszy, bo będzie deko krótszy, bo po prostu chcę ukończyć ten wątek, który jest teraz, załatwić ten skarb, a na końcu po prostu zakończyć. Zostawię sobie tą grę po prostu na któryś inny piękny dzień. Ale nie na dziś. Nie warto z nimi walczyć w zwarciu. No a teraz nie mam wyjścia. No i to był jeden cios poza tym. Potrzebujemy 3000 dukatów. Mamy już... Jestem. Kontynuujemy. Tak można ich pokonać. Okej. Prawie umarłem. A teraz umarłem. Coś mi do oka wpadło. Kurde! Kurde, zgupieję zaraz! Kurwa mać! No chcę tą gwiazdkę. Niechaj gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie. Ale super życie dostałem, wow! Mhm. Tam jest gwiazdka. I załatwione. Lecimy do góry.
To nie wiem, czy co mnie zabiło. Czy on mnie zabił, czy ja sam się zabiłem. No to są jakieś pieprzone jaja z tym. Nie wierzę w to, po prostu w to kurwa nie wierzę. Ta gra już zaczyna powodować we mnie negatywne emocje, a tego to mi się nie podoba. Nie tak miało być. Ta gra miała być ultra friendly. I ja też miałem być ultra friendly. Tu jakiś kloc we mnie strzela od razu. Od razu. I kurde, on trafił, nie? O, zbagował się. Nienawidzę was, po prostu tych pająków nienawidzę. 2, 7, 3, 5. Okej, przechodzimy. Save'u nie było. Save jest tu.
Aby przesunąć ramię, użyj przycisku w kierunku. Naciśnij przycisk akcji w celu wyłowienia części skarbu.
Nazwę ten odcinek Wulkan i Skarb. Proszę państwa. Co mówili? To jest jakiś na czas, czy co? Kurde. Ale nazbierałem. Problemy finansowe. Wszystko po to, żeby Bosmana przekupić. Kurde. A nie go pobić. Mamy 3700. Łącznie czy za to?
Jesteś wspaniały! Zdobyłeś skarb! Teraz możesz przekupić Bosmana, strażnika w ciemnych dokach. Powodzenia! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
No, chyba w następnej części. Ale nie wiem, czy z tobą, ale na pewno z jakimś innym pelikanem.
Kurde. To już jest to.
Ha! Mam cię, złodziejaszku! Skarb należy do mnie.
No właśnie, walka jest.
Nie myśl, że uda ci się z nim uciec. Brać go i posiekać na kawałeczki.
Pirat. Kurde, śmierdzi mi trochę. Grałem ostatnio w Kapitana... A czy ostatnio? No z rok temu, w Kapitana Pazura. Trochę mi śmierdzi to tym. Tam też był taki jeden boss. Trzeci. To jest mój ulubiony cios. Aha. I to tyle? Czy on po prostu... Aha, manipulować nim w taki sposób. Chyba już wszystko rozumiem. Jest seria trzech piratów, potem jest jedna wyrwa i on w tą wyrwę wchodzi. I teraz nawet papugi przyszły. Mhm, teraz jest i on. Whirlpool. Gdzie jest ta szczelina? Jest i tam. Z tą samą? Tak. I chyba pewnie do 3 razy tak będzie. Wcale mnie to nie zdziwi. Okej. Jest i kolejny. Kurde, dlaczego oni nie są ranieni tymi właśnie bombami? Co oni, kurde?
Patrzcie, tu jakoś i tak życia nie tracę. I gdzie jest kolejny? Tu. I tyle. Zatopiony. Zatopiony, proszę Państwa. Ja muszę sobie odpocząć od tego Kangurka Kao, nawet już nie dlatego, że mam go dość, bo nie mam, tylko po prostu nie chcę go przejść całego, żeby zostawić sobie jeszcze na następny raz. No ale już rzeczywiście dużo tego nie zostało, bo to jest po prostu sam dalszy kierunek z Hunterem.
Gdzie lezie? Ma kasę?
Wyobraź sobie, mięśniaku, że mam. Proszę, tu są pieniądze. Czas rozprawić się z Hunterem.
Tak, ale w następnym odcinku. Dziękuję. Na razie.